Serwus, to dzień dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w poniedziałeczek oczywiście, no poniedziałek, no poniedziałek, słuchajcie, poniedziałek, no poniedziałek jest i <laughs> słuchajcie, oczywiście zostawcie łapeczkę do góry na sam start, ponieważ jak zostawicie łapkę do góry, to ten tydzień będzie naprawdę wyśmienity, także słuchajcie, zostawiajcie łapki, subskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie, dzwonkujcie i oczywiście obserwujcie mnie na Instagramie milkacz przez dwa A. I tak, co dzisiaj, słuchajcie, robimy? Dzisiaj, jak widzicie, no w poprzednim odcinku byliśmy w kopalni i ciężko było, było dosyć kiepsko, słuchajcie, w tej kopalni, ale potem <laughs> znalazłam osiem diamentów, jak wyłączyłam nagrywanie, także jakby stabilnie, ale w każdym razie ja wam muszę coś pokazać, ponieważ ja tak mówiłam, że no kiepsko z tymi diamentami i w ogóle, i na, no, no by było przez chwilę źle po prostu, tak? Było przez chwilę źle, ale zobaczcie, mamy w sumie stak diamentów. Mamy dużo złota, mamy dużo wszystkiego, mamy dużo węgla. I słuchajcie, stwierdziłam, no jesteśmy jednak bogaci i trzeba, słuchajcie, jakoś y, zabezpieczyć te skarby, słuchajcie. Ym, I tym się, słuchajcie, dzisiaj też zajmiemy. Ogólnie y, zaczniemy, słuchajcie, w końcu tutaj coś więcej budować, ponieważ ostatnio, no praktycznie w ogóle, słuchajcie, nic tutaj nie budujemy, a wy mi pisaliście, że chcielibyście, żebym troszeczkę coś pobudowała i w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, tak też robimy i będziemy, moi drodzy, budować. Tylko najpierw się chyba prześpię, o ile zdążę jeszcze, żeby ten deszcz może w jakiś sposób minął. Jak minie, to będzie spoko, jak nie... Mm. No to nie, ale dobra, słuchajcie, w każdym razie tak. Ym, po pierwsze, to chciałabym na sto procent... Pada, kurde, czy nie pada? Chyba już nie pada. Chciałam na sto procent, słuchajcie, zrobić stąd przejście, słuchajcie, do tamtąd. Ponieważ to jest zdecydowanie, słuchajcie, przydatna oczywiście rzecz. Eee, już tutaj, jak widzicie, troszeczkę zaczęłam budować, słuchajcie, wcześniej, e, przed rozpoczęciem odcinka. Już tutaj coś zaczęłam tak, żeby po prostu było i żeby, wiecie, no nie, żeby już, już jakaś część, słuchajcie, była ogólnie zrobiona. Eee, więc tak, słuchajcie, no lecimy oczywiście e, po kolei. E, jakoś to myślę, że ogarniemy, słuchajcie, ładnie, oczywiście. No, no nie wiem, nie, nie wiem, jak to, słuchajcie, będzie wyglądać jeszcze do końca, ale mam nadzieję, że, słuchajcie, w miarę spoczko. I tutaj będzie taki most, tylko że ten most najgorszy jest to, że on musi, wiecie, być taki w górę, żeby tutaj mogliśmy łódką przepływać. Także wydaje mi się coś tak, że będziemy musieli tutaj o dwie krateczki minimum skosić. Dlatego, słuchajcie, tak też teraz zrobię, dlatego że tutaj powinniśmy to zrobić, słuchajcie, w ten sposób, żeby było więcej miejsca po prostu. No i zobaczymy, mam nadzieję, że to jakoś, słuchajcie, będzie fajnie oczywiście wyglądało. Yy, potem zrobimy miejsce na te nasze skarby całe i myślę, że będzie naprawdę gitarka. Dobra, zaczniemy, słuchajcie, chyba od tamtej strony. Wszystko będziemy mieć oczywiście utrzymane w jednej kompozycji, yy, czyli tej po prostu drewnianej, ponieważ myślę, że to jest najlepszy pomysł, ładnie to wygląda i, i mam wrażenie, że tak, słuchajcie, to będzie wyglądać naprawdę lodzio miodzie. Więc tak, zabierzemy sobie już, słuchajcie, te deseczki, ponieważ deski oczywiście musimy tutaj powstawiać wszędzie, dobra.
I tutaj już chyba zaczniemy, słuchajcie, robić schodki. Tylko ja w ogóle muszę połowę rzeczy oddać, dlatego że mam strasznie dużo rzeczy, słuchajcie, w ekwipunku. Także przydałoby się, słuchajcie, troszeczkę połowy się pozbyć. E, Okej, i teraz możemy, słuchajcie, zrobić... Słyszę jakiegoś zombiego w ogóle, nie wiem skąd on jest. Nie mam pojęcia, gdzie on może być. Okej, jakby spoko. E, w każdym razie, słuchajcie, tak, oczywiście lecimy odtąd, zobaczcie, tak polecimy sobie schodkami. E, nie wiem za bardzo, jak tutaj mam to robić, chyba to w ten sposób będziemy, słuchajcie, robić, tak mi się wydaje, to będzie tak, taki mościk. Em, nie wiem, czy on nie będzie zbyt stromy i to nie będzie źle wyglądało, ale mam nadzieję, że, słuchajcie, jakoś to w miarę pójdzie i no i będzie po prostu okej, co nie? Musi być on stromy, dlatego że no i upsi, inaczej to, słuchajcie, by gorzej wydaje mi się wyglądało, także, także to chyba musi być w ten sposób, no ale zobaczymy, najwyżej się coś pozmieniamy, także to bez problemu. Dobra, cyk, cyk, cyk. No i powiedzmy, że to będzie właśnie w ten sposób wyglądać. Dobra, wydaje mi się, że taka wysokość mu wystarczy. Yy, I teraz, słuchajcie, robimy to samo tutaj, czyli oczywiście startujemy sobie od... Hmm, odkąd by sobie tutaj zacząć? Myślę, że odtąd. Dobra, ten sposób. No i teraz oczywiście lecimy, słuchajcie, tak jak wcześniej. Myślę, że taki skrypcik będzie ok, słuchajcie, taki skrypcik będzie spoko. Zobaczymy oczywiście, dobra, to już jest dobra wysokość i teraz oczywiście tutaj identycznie trzeba zrobić to samo. Dobra, nie wiem jeszcze, jak tutaj to z-, zrobię, ale jakoś się to wymyśli. Teraz tylko, słuchajcie, walniemy oczywiście schodki. Ok, bo schodki to jest też ważna część, słuchajcie, budynku. Ok, no i tutaj teraz tak, tu jest problem, bo nie wiem, jak tutaj mam to zrobić za bardzo. Tutaj nie mam pojęcia, chyba że nie w ten sposób, ale w ten i w tak, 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 tak. Dobra, cyk, zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Ale tutaj jak to zrobić? Wow, nie, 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 ja, ja nie chcę spać, słuchajcie, tutaj, czekajcie jeszcze raz. Mam tutaj taki mały pomysł, ale nie wiem, czy to, słuchajcie, będzie wyglądać dobrze, tylko czekajcie, bo ja tutaj coś popsułam, mianowicie to. Cyk, cyk, okej. Chociaż nie wiem, czy to będzie okej, ale dobra, słuchajcie, zaraz zobaczymy. Oczywiście nie przekonamy się, jak tego nie zrobimy, także słuchajcie, lecimy sobie tutaj szybciutko. Mm, musimy ogarnąć sobie troszeczkę więcej desek, zrobić, słuchajcie, troszeczkę więcej tego. No i przede wszystkim oczywiście potrzebuję jeszcze patyczki, ale tutaj widzę, że mamy płotki, także akurat to sobie zabierzemy. Ej, ładny jest ten most, mi się on pe-, podoba mega. Dobra, na razie jest spoko, na razie jest spoko. E, tutaj może będzie też ten, jakiś porcik, ale to zaraz się okaże. E, I teraz, słuchajcie, tutaj robimy w ten sposób. Zobaczcie, cyk, cyk, dobra, pyk, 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 pyk. E, tutaj jest zrobione, tutaj jest też zrobione. No i teraz, słuchajcie, to poleci tam w dół. No i po prostu najpierw zobaczmy, słuchajcie, jak to wygląda w ogóle, jak to wygląda. Powiem wam, że myślę, że to spoko wygląda. Możemy nawet na dół jeszcze dać płotki, chociaż myślę, że nie ma takiej potrzeby i wygląda to naprawdę super, słuchajcie, naprawdę. Mm.
Możecie dać, słuchajcie, znać w komentarzu, czy podoba wam się coś takiego. E, mi się podoba i w takiej konwencji to będzie, słuchajcie, utrzymywane. E, I tutaj, słuchajcie, też damy schodki, chociaż nie wiem, czy to nie będzie wyglądać już zbyt, zbyt tak średniawka, ale przydałoby się tak to zrobić. Chyba że to zrobimy na równo, słuchajcie, ten, te płytki na równo z tym. Chociaż nie jestem tego taka pewna, no ale dobra, powiedzmy, że na razie będzie tak. I tutaj widzę, że jest cztery odstępu, także będziemy musieli, słuchajcie, tutaj też zachować cztery odstępu. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, I oczywiście, o, idealnie nam, słuchajcie, starczyło. Tu będziemy łowić ryby. W końcu będę miała miejsce łowienia ryb. Kurde, tu jest tak głęboko. To jest trochę, słuchajcie, kiepskie. To jest naprawdę mega kiepskie, no ale jakby inaczej tego nie zrobimy. Dobra, no i tutaj też, słuchajcie, musimy iść do samego końca i lecimy, słuchajcie. To musi ładnie wyglądać wszystko, także zależy mi bardzo na tym, żeby tutaj to ładnie wyglądało. Dobra, i tutaj, słuchajcie, teraz musimy iść po troszeczkę więcej tych, po więcej, mm, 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 jak to się nazywa? Płotków, słuchajcie, po więcej płotków, czyli tak, to oczywiście dajemy tutaj, to dajemy tu, to dajemy tutaj, to cykniemy tutaj i mamy, słuchajcie, płoteczki. Dobra, słuchajcie, już niebawem będzie też więcej odcinków, na których będziemy budować, ponieważ no, tak myślę, że te dwa, co mi się, ja nie widziałam, że mi się kamerka popsuła, słuchajcie, wybaczcie, nie wiem jak długo to było tak, ale mam nadzieję, że nie za długo. W każdym razie mm, chciałam wam powiedzieć, że teraz będzie więcej troszeczkę tych odcinków budowniczych, ponieważ pisaliście mi, że naprawdę lubicie takie odcinki, a ja ostatnio troszeczkę mało ich nagrywałam. Tak naprawdę w ogóle nie było tutaj odcinków budowniczych, także słuchajcie, teraz stwierdziłam, że to zmienię i słuchajcie, będzie ich naprawdę, znaczy no sporo. Ten odcinek i następny będzie budowniczy, potem też, słuchajcie, coś poeksplorujemy, tak, żeby, słuchajcie, wiecie, była jakaś tam różnorodność tego i żeby nie było tak, że robimy cały czas tylko jedną rzecz, słuchajcie, także spokojnie, od teraz się to obiecuję, że zmieni. Dobra, moi drodzy, mamy zrobiony mościk. Zobaczcie, jak to wygląda. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie. Oczywiście trzeba to jeszcze oświetlić dobrze, bo no bez tego, słuchajcie, to ani rusz, naprawdę. Tutaj trzeba naprawdę wszystko dobrze oświetlać, ponieważ pełno się tutaj potworków spawnuje i to jest na serio masakra, totalna masakra. Także tutaj naprawdę to jest ważne, żeby wszystko oświetlać. Myślę, że tyle wystarczy, słuchajcie. No nie no, wygląda to chyba spoko, słuchajcie, wygląda to spoko. Tutaj też to popsujemy. No i patrzcie, łódko możemy tutaj sobie na luzie przepłynąć, także super. I tutaj oczywiście musimy to zrobić dłuższe. Myślę, że to o wiele dłuższe trzeba zrobić, tak żebyśmy mogli tam, słuchajcie, łowić jakieś rybki. A tutaj, moi drodzy, będzie jakieś przejście. No i tam będzie też jakaś dalsza część ogólnie rzecz biorąc budynków. I najbardziej boli mnie fakt, słuchajcie, że wszystko jest fajnie, wszystko wygląda ok, ale nie mamy za bardzo, słuchajcie, w środku, w sensie, wiecie, tego urządzonego w środku, ponieważ no, tak naprawdę nie mam za bardzo pomysłu, jak to zrobić. No i to jest, słuchajcie, jedyna kijowa rzecz, którą też się trzeba zająć kiedyś, ale myślę, że to kiedyś na live'iku, słuchajcie, sobie ogarniemy. E, także myślę, że to jakoś, słuchajcie, ugramy wszystko w miarę spoko yy, sposób. Dobra, to teraz tak, e, tak jak mówiłam, moi drodzy, musimy oczywiście zabrać troszeczkę więcej tych półpłytek. Dobra, pół, tak, są półpłytki. Nie, to nie są półpłytki, to są półslaby. <laughs> Nawet nie wiem, jak to się nazywa. W każdym razie wiecie, o co chodzi. Chyba półpłytki, dobra, nieważne. Więc znowu, słuchajcie, lecimy dwa, trzy, cztery, pięć. Myślę, że taka długość jest ok.
Ale to też zaraz zobaczymy. No i potrzebuję oczywiście teraz tak, siup, lecimy do wody. Come on, come on, dobra, cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. I tutaj identycznie to samo, słuchajcie, robimy. To musi być, musi, muszą być takie filary, ponieważ to, słuchajcie, o wiele ładniej wygląda wtedy. Mm, wygląda to, słuchajcie, tak naturalnie, że tak powiem. Dlatego właśnie to, co robimy, jest naprawdę bardzo ważne. I oczywiście pochodnie również trzeba wszędzie postawić, gdzie tylko się da. No bo z nimi to naprawdę nigdy nie wiadomo z tymi pochodniami. Dobra, myślę, że to w ten sposób. Myślę, że taka długość wystarczy, słuchajcie. Taka długość zdecydowanie wystarczy. Zastanawiam się, czy to nie rozszerzyć tego w jakiś sposób. Ale myślę, że słuchajcie, że tak jak jest, jest dosyć w porządku. Czekajcie, mam jeszcze też jeden pomysł, ale to zobaczymy, czy to będzie ładnie wyglądało. Także musimy szybciutko, słuchajcie, skoczyć jeszcze tutaj po cobblestone'a. Myślę, że już się domyślacie, o co mi chodzi. Ale no zobaczymy, czy to będzie po prostu ładnie wyglądało. Kurde, już nie mogę biegać. Jejku, słuchajcie, masakra to jest jakaś. Dobra, potrzebuję tutaj troszeczkę więcej tego się najeść. Dobra. Jakbyśmy dali coś takiego, zobaczcie. Cyk, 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 cyk. Myślę, że to wygląda spoko, tylko że tutaj to jest konwencja troszeczkę popsuta. Dziękuję za subskrypcję. Tutaj też byśmy mogli coś takiego, słuchajcie, dać. No jak to wygląda? Wydaje mi się, że to ładnie wygląda. O wiele ładniej, bo wiecie, nie, nie, nie jest tylko, nie, nie ma tylko dwóch budulców, ale są trzy budulce, więc słuchajcie, to od, od razu lepiej według mnie wygląda i myślę, że po prostu jest, no o wiele ładniej to po prostu jest wszystko, więc y, tak to słuchajcie, w takiej konwencji zachowamy. Y, tutaj oczywiście nam się skończyły już, y, prawda, jak to się nazywa? Y, no, płotki, ale w zasadzie to potem kiedyś sobie to wypełnię. Tutaj lecimy oczywiście też. I tutaj nie wiem, co będzie. Po prostu tutaj jest, słuchajcie, przejście na drugą stronę na razie. Nie wiem, możemy zrobić, słuchajcie, jakoś tutaj do końca, nie wiem, jakąś ścieżkę, taki też porcik, coś takiego. No nie wiem, no pomyślimy, słuchajcie. Możecie też pisać komentarze yy, i swoje własne propozycje zapisywać, ponieważ ja bardzo chętnie, słuchajcie, sobie to wszystko poczytam. No i może się, słuchajcie, czymś zainspirujemy, żeby tutaj coś zrobić. Myślałam o latarni morskiej w ogóle, żeby tutaj walnąć, ponieważ to by się naprawdę tutaj przydało, powiem wam. Więc fajnie byłoby mieć tutaj jakąś, słuchajcie, latarnię. Um, damy tutaj może półpłytki, okej. No i tam gdzieś, słuchajcie, nie wiem, nie wiem, nie wiem też, co tutaj będzie, zupełnie nie mam pojęcia. E, też coś się, słuchajcie, kiedyś wymyśli. Także to tylko tutaj jest takie, jak mówię, jak zwykle, słuchajcie, robocze, po prostu robocze, dobra. Nie no, wygląda to chyba okej. Wydaje mi się, że naprawdę to wszystko tutaj zaczyna jakoś powoli wyglądać i jakoś tutaj to zaczyna żyć, słuchajcie, ten nasz świat. Naprawdę to zaczyna żyć. Tutaj, słuchajcie, trzeba było jakąś altankę walnąć. W ogóle tutaj, słuchajcie, jest nic niewykorzystane. Tutaj będzie latarnia, tak mi się wydaje. W tym miejscu, słuchajcie, ponieważ to jest taki, taki naj, najbardziej wystający punkt, co nie? Więc wydaje, wydaje mi się, że tutaj to byśmy, słuchajcie, zrównali troszeczkę z ziemią. No i tutaj, gdzie jest to drzewo, po prostu byśmy postawili latarnię morską. Także no coś takiego zrobimy, słuchajcie, pomyślimy, ponieważ no więc za mało tutaj buduję ostatnio, a, a ja lubię budować, także słuchajcie, stwierdziłam, że czas coś troszeczkę tutaj pozmieniać i zastanawiam się, czy to jest wystarczający, słuchajcie, ten porcik, czy go nie powiększyć o jeszcze jeden.
Ale nie wiem, czy on wtedy nie będzie już za długi, e, więc możecie też pisać w komentarzach, jaki ładny jest zachód słońca, moi drodzy. Pięknie, zobaczcie, jak się chyba słoneczko. Dobra, słuchajcie, w każdym razie, no, wygląda to chyba okej już powoli. To drzewko w ogóle mi tutaj totalnie nie pasuje, więc to trzeba, słuchajcie, ściąć, bo to wygląda jakoś tak komicznie, słuchajcie, także to idzie do wykarczowania. Okej, i jak na razie, słuchajcie, w porządku, jak na razie jest naprawdę spoko i yy, bardzo bym chciała zrobić jakoś taką ukryte przejście, słuchajcie. Nie gdzieś na przykład w liściach czy coś takiego, yy, że wiecie, że gdzieś tutaj się idzie, na przykład, nie wiem, o gdzieś tutaj w tym miejscu i, i tu będzie na przykład, nie wiem, przejście jakieś. To jest dobry pomysł, słuchajcie, tutaj, patrzcie. Zrobimy tutaj jakieś przejście, żeby oczywiście schować nasze drogocenne itemki. Także tutaj sobie tylko zaznaczę to miejsce, żeby pamiętać, słuchajcie, że tutaj ten, yy, żeby tutaj zrobić przejście i w następnym odcinkach po prostu zrobimy tutaj sobie jakąś taką tajemniczą bazę i tam schowamy te takie najdroższe nasze itemki, ponieważ no ostatnio, wiecie, dużo się działo, zwłaszcza z, tą, z tymi tabliczkami. Dalej nie wiem, kto to robi, już mm, uspokoiła się sytuacja i już nikt mi takich tabliczek nie zostawia. No ale wiadomo, że nie wiadomo, znaczy wiadomo, że nie wiadomo, no wiecie, o co chodzi. Po prostu różnie bywa i ja na razie nie chcę się na nic, że tak powiem, nastawiać. Nie wiem, jak tutaj postawić e, dirt, więc muszę po prostu to popsuć. E, Okej, no i jakoś to chyba jest, słuchajcie, teraz, zobaczcie. Ja myślę, że naprawdę całkiem spoko to wygląda. Oczywiście zamykamy tutaj. E, tutaj fajnie wygląda, słuchajcie, ten Twilight Forest, jak widzicie. Tutaj to wygląda w ten sposób. Tutaj w ogóle coś, coś się popsuło, więc ja tutaj może połowę oddam rzeczy do skrzynki. E, na górze tutaj też trzeba, słuchajcie, zmienić. E, tutaj chyba jest ok w miarę, tylko że no trzeba tutaj, wiecie, jakieś ładniejsze przejście zrobić i tak dalej. E, ale to mamy naprawdę dużo czasu, myślę, że na live'ach też, słuchajcie, coś poogarniamy. A jeżeli chodzi o górę, no to szczerze na górę mam najmniej pomysłów, ponieważ no nie do końca wiem, co tutaj, słuchajcie, mam zrobić. Naprawdę w ogóle nie wiem, co tutaj mam. Ta, ta góra to jest moja porażka po prostu, bo tutaj no biednie to wszystko tutaj wygląda, nie powiem, że nie. Jakieś skrzynki tutaj stoją tam, w ogóle enchanting table na środku postawiony, ponieważ nie wiedziałam, jak mam go totalnie postawić, więc po prostu tak sobie go walnęłam. No także kiepsko, dosyć kiepsko, tu jest nawet zejście jeszcze, no nie podoba mi się to, słuchajcie, ta górę, tą górę trzeba zdecydowanie zmienić. Myślę, że ją zmienimy na spokojnie, ale to nie w tym odcinku, ponieważ no to jest naprawdę dużo budowania. Także, ale na pewno, słuchajcie, spokojnie to na sto procent, słuchajcie, muszę zrobić, ponieważ no nie podoba mi się to, wolałabym, żeby to było ładnie zrobione i żeby po prostu była tutaj jakaś gituwa. No i co, słuchajcie, myślę, że to by było na tyle z tego odcinka. No zbudowaliśmy, słuchajcie, kawałek portu i mościk. Yy, oczywiście więcej porobimy w kolejnych odcinkach i na live streamach. Ja Was bardzo dziękuję za to, że byliście do końca. Oczywiście mam nadzieję, że łapki w górę zostawione. osiemnasta trzydzieści na moim głównym kanale odcinek. Także wbijajcie. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się, pa. Do zobaczenia. Miłego dnia.